Hej, witamy Cię w grudniowym wydaniu w ogóle naszego programu. Jesteśmy dzisiaj u nas w biurze Peak Family Center i mamy tutaj Ania Łańska. Cześć Ania, miło Cię widzieć.
Miło mi bardzo.
Cześć. Ania, ty dzisiaj byłaś na grupie, na grupie Under Five, grupy dla matek z dziećmi, tak? I wspominałaś coś w ogóle o kursie, który będziesz chciała zacząć teraz robić od stycznia, od nowego roku, może w styczniu, na początku roku jakoś. Czy mogłabyś powiedzieć parę zdań w ogóle na temat tego kursu? Co to, co ty masz w sercu, jak ty chcesz, co chcesz robić, jakie, jakie rzeczy chcesz po prostu prowadzić?
E, Tak, rzeczywiście planuję e, od stycznia e, prowadzić e, zajęcia dla mam, młodych mam z dziećmi.
Mhm.
Em, Jest to okres szczególny w życiu każdej kobiety, kiedy wychowujemy nasze małe potomstwo i kiedy jesteśmy bardzo skupione na życiu rodzinnym e, i kompletnie nie mamy czasu dla siebie. E, W związku z czym e, zdarzają się sytuacje, kiedy mm, e, troszkę poświęcając się rodzinie, zapominając o sobie, e, wpadamy w pułapkę emocji, e, niepotrzebnych rozważań, czasami przykrych mm, przemyśleń, które tak naprawdę mogą doprowadzić nas do miejsca mm, nie najlepszego, nie najciekawszego.
Tak.
E, W związku z czym, mając świadomość, em, że wielu y, kobietom, sama jestem matką i sama przechodziłam e, różne okresy w swoim życiu, mm, zdając sobie sprawę z tego, postanowiłam e, poprowadzić takie zajęcia, które prowadziłam już jakiś czas temu w Polsce.
Mhm. Tak.
E, m, Mając okazję, będąc tutaj w Londynie, bardzo chciałabym móc e, wspierać osoby, które mają, pojawiły się u nich jakieś e, problemy w przemyśleniach, jakieś warownie, które nie pozwalają im e, realizować się w życiu w taki sposób, jakby chciały.
Tak. Mhm.
Bo tak naprawdę będąc mamą, będąc e, żoną, e, jest to wspaniała funkcja i wspaniała rola, jednak nie tylko jedyna w naszym życiu.
Tak.
Em, Bardzo często mamy wiele ukrytych, ukrytych darów i talentów, które możemy realizować i możemy spełniać się w wielu różnych dziedzinach.
Mhm.
E, Zachęcam Was bardzo serdecznie do mm, rozpoczęcia takich zajęć. E, Będą się odbywały raz w tygodniu w Salvation Army. Mm, Jestem także, chcę także powiedzieć, że jestem autorką książki pod tytułem Jak złapać Pana Boga za nogi. Tą książkę, informację o tej książce znajdziecie na pewno e, na stronie Peak Family Center.
Tak.
E, Jest to książka, która mm, powstała na przestrzeni kilku lat. E, Traktuje ona o e, prawdziwych przeżyciach i e, faktycznych, realnych doświadczeniach moich i nie tylko moich, mm, jak radzić sobie w różnych trudnych sytuacjach, jak przez nie przechodzić bezboleśnie.
Mhm.
Mm, Bo wszyscy wiemy, że przechodzimy przez różne przykre doświadczenia. Sztuką jest, żeby przeżyć e, niepokaleczonym.
Tak, tak.
Zapraszam.
Prawda. Dziękuję, Ania, bardzo za bardzo takie ciekawe podsumowanie w ogóle tego, co chcesz robić. Także na razie jeszcze nie mamy konkretnej daty, ale na razie są plany i planujemy, także zachęcamy w ogóle Cię, żebyś mógł wziąć udział w tym i w sumie to będzie taka grupa bardziej interakcyjna, tak? Gdzie osoby będą mogły po prostu dzielić się swoim doświadczeniem, tak?
Na przykład.
Mhm.
I to chyba to jest, to jest bardzo budujące, bo to jak jedna osoba może mieć z tym problemy, druga z czymś innym i, i dzieląc się razem, jak gdyby jak przezwyciężyć pewnego rodzaju rzeczy, to pomaga człowiekowi to wzrastać, nie?
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak.
I to chyba jest dobre dla każdego, tak, żeby każdy mógł przez to, przez takie rzeczy przechodzić i robić takie grupy.
Mhm.
Także zapraszamy i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.